Cześć kochani! Nie polecieliśmy w tym roku do Polski na wakacje, chociaż mieliśmy już kupione bilety na czerwiec, ale nam je skasowali. Nie chcieliśmy siedzieć w domu z dziećmi całe lato, bo siedziały już od marca. Chcieliśmy troszeczkę zmienić otoczenie, więc polecieliśmy na 10 dni na Florydę, na Marco Island, żeby tam się pocieszyć trochę urokami kąpieli wodnych, bo u nas baseny są pozamykane. Były to trochę inne wakacje niż zazwyczaj. Mieliśmy mieszkanie, więc przygotowaliśmy sobie jedzenie, wyskakiwaliśmy tylko na jakieś szybkie zakupy. W sklepach tam nie ma obowiązku, przynajmniej nie było do tej pory obowiązku noszenia masek. Nie we wszystkich sklepach, bo są sklepy, gdzie trzeba. Także maskę trzeba mieć, natomiast nie w każdym. W sklepach ludzi jest niewiele, przynajmniej tam, gdzie my byliśmy. Tam, gdzie robiliśmy zakupy w kilku różnych sklepach i nie odczuwało się, znaczy tak, atmosfera jest napięta, odczuwa się, że jest inaczej niż zazwyczaj, natomiast nie jest to tak odczuwalne może ze względu na to, że właśnie nie ma tego obowiązku noszenia masek, jak na przykład tutaj, gdzie ja mieszkam w Illinois. Kąpaliśmy się w zatoce i o to mi chodziło, to był jakby najważniejszy punkt programu, po to tam pojechaliśmy, także korzystaliśmy z pogody, ze słońca i z ciepłej wody wspaniałej. Dużo padało popołudniami, były deszcze, więc siedzieliśmy trochę w mieszkaniu, czytaliśmy książki i robiliśmy różne inne rzeczy.
Idziemy na plażę. Mamy zachód słońca za nami. Piękny.
Nie były to takie super wakacje, natomiast na pewno był to odpoczynek i taka trochę odmiana dla nas od tego właśnie tutaj codziennego życia, chociaż z wielką radością wróciłam do domu i po prostu cieszę się, rozkoszuję tutaj naszym latem w Chicago, w okolicach Chicago ja mieszkam. Jest tu cudownie, pięknie, tylko zim nie lubię. Na zimę chętnie bym jeździła na Florydę i w ogóle chciałabym mieszkać tam na Florydzie, bardzo mi się podoba. Natomiast latem uwielbiam być tutaj, na moim hamaku. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.